Są młodzi, przystojni, a przede wszystkim utalentowani. Aktorzy młodego pokolenia podbijają nasze serca. Maciej Musiał w lutym skończy osiemnaście lat. Uwielbiamy go za rolę Tomka Boskiego w serialu Rodzinka kropka p l, ale nie tylko. Chłopak doskonale zagrał Janka Mele w filmie Mój biegun. Podoba nam się także jego rola w serialu Krew z krwi. Od niedawna możemy oglądać Maćka w nowej roli. Został prowadzącym rozrywkowego programu Cheesy emitowanego na Nickelodeon Polska. Podczas czatu na żywo z użytkownikami Kotka Maciek wyznał, że przed nim kolejne wyzwania. Kto wie, być może niedługo zobaczymy go na dużym ekranie. Krzysztof Chodorowski gra jedną z głównych ról w filmie Mój rower. Ma dwadzieścia lat, jest studentem pierwszego roku P W S T imienia Ludwika Solskiego w Krakowie na specjalności aktorstwo dramatyczne. W dwa tysiące dziewiątym roku zagrał u boku Mariusza Bonaszewskiego w filmie krótkometrażowym pod tytułem Moja biedna głowa, zrealizowanym w cyklu Dekalog osiemdziesiąt dziewięć plus. Występował w serialach M jak Miłość oraz Linia Życia. Mój rower to jego debiut fabularny. Jakub Gierszał ma dwadzieścia cztery lata. Jego kariera zaczęła się od roli Kazika w filmie Wszystko co kocham w roku dwa tysiące dziewiątym i już wtedy ten młody artysta pokazał się nam z bardzo dobrej strony, jeśli chodzi o umiejętności aktorskie. Za rolę Pawełka Leo w filmie Milion Dolarów otrzymał Złotą Kaczkę. Na następną nagrodę nie musiał czekać długo. Dostał ją za film Sala Samobójców, gdzie zagrał Dominika Santorskiego. Jednak najważniejszą nagrodę w dotychczasowej karierze Gierszał dostał poza granicą naszego kraju. Jakub to Shooting Star dwa tysiące dwanaście, czyli jeden z najbardziej obiecujących młodych aktorów europejskich. Tę prestiżową nagrodę dostał na festiwalu w Berlinie. Przewodniczący jury na Berlinale powiedział: w chwili, gdy go ujrzeliśmy, było jasne, że Gierszał urodził się, by grać na dużym ekranie. Jest wzruszający, wiarygodny i wrażliwy, czysty i unikalny talent. Przed aktorem kolejne wyzwania. Rozpoczął pracę na planie wysokobudżetowego filmu Hiszpanka. Możemy być pewni, że Maciek, Krzysiek i Kuba jeszcze nie jeden raz nas zaskoczą. Warto śledzić ich kariery. Do zobaczenia w następnym odcinku.